Na powieki nałóż jasny cień w kolorze pasującym do Twojej karnacji. Może mieć lekko opalizujący odcień albo dla kontrastu zupełnie matowy. Ciemniejszym kolorem cienia zaznacz zewnętrzne kąciki oka i wymodeluj kształt powieki. Przed nałożeniem brokatu niewielką ilością błyszczyka posmaruj miejsce, w którym będziesz nakładać brokat. Pędzelkiem nanieś sypki cień brokatowy, uważając, aby nie zabrudzić policzków. Możesz podłożyć pod oko chusteczkę lub wacik. Wybieraj tylko brokaty, które na opakowaniu mają informację o tym, że nadają się do makijażu oczu. Jeżeli brokat opadnie, oczyść twarz czystym pędzlem, wykonując miotełkowe, pewne ruchy. Wymaluj rzęsy i wykonaj naturalny makijaż ust.